Dzisiaj będziemy robili sobie nawzajem psikusy i będziemy starali się trochę wymanewrować naszych kolegów z drużyny. Pracujecie dzisiaj w takich grupkach, jak siedzimy, i najpierw, żeby zacząć zajęcia, będziemy musieli przygotować nasze plansze. Zobaczcie, w jaki sposób to zrobimy. Macie przed sobą karty z liczbami. Chciałbym, żebyście ułożyli z tych kart taką macierz. Bardzo ważne jest tutaj, żeby było to dokładnie zrobione. Zobaczcie, z tych kart nie mazakiem, tylko będziemy układali karty, czyli przylepiali je magnesem do tablicy. Przyczepiamy karty od zera aż do dziewiątki, a następnie poniżej. Pod zerem będzie dziesiątka, pod jedynką jedenastka, pod dwójką dwunastka i tak dalej. Kolejny rząd to będą dwudziestki. Ważne, żeby liczby były dokładnie pod sobą, czyli w takich rzędach. Układamy liczby aż do 49. Ok, moi drodzy, mamy przygotowaną planszę do naszej rozgrywki. Teraz wytłumaczę zasady naszej gry. Będziemy poruszali się według wskazówek zegara. Tutaj zacznie Pola. Po Poli kto będzie? Dokładnie. Zegar w tę stronę idzie. Czyli później będzie Benek. Uwaga! Teraz wytłumaczę Wam zasady. Zobaczcie, udało nam się ułożyć liczby aż do 49. I w tych naszych macierzach tak zwanych można zauważyć pewne prawidłowości. Mamy kolumny oraz wiersze. Kto mi powie, kolumna jest pionowo czy poziomo? Zobaczcie, kolumny zazwyczaj podtrzymują jakieś sklepienie, wyglądają w ten sposób, tak? W takim razie tutaj zaznaczyliśmy sobie na przykład kolumnę. A kto wie, jak wyglądają wiersze?
Wiersze dokładnie są poziomo, czyli tutaj zaznaczyliśmy sobie na przykład wiersz. I teraz zauważcie, jaką mamy prawidłowość w kolumnie na przykład dwójek. Co możemy zauważyć? Co łączy wszystkie liczby, które znajdują się w kolumnie? Dokładnie tak, że we wszystkich jest dwójka, czyli w każdej liczbie pod dwójką są dwie jedności. I w dwunastce, i w trzydziestce, i w czterdziestce dwójce, wszędzie są dwie jedności. A czym się różnią tylko te liczby, które są w tej samej kolumnie?
Różnią się wielkością o 10.
Dokładnie, różnią się ilością dziesiątek. A co możemy powiedzieć o liczbach w tym samym wierszu? Czyli w kolumnach, zobaczcie, ilość jedności jest taka sama, a w wierszach co jest takie samo?
Po kolei.
Czyli ilość czego?
Jedynek.
Ilość dziesiątek, dokładnie. I teraz zaczniemy sobie robić psikusy. Zobaczcie, teraz jedna osoba z drużyny, te osoby, które jako pierwsze powiedziałem, czyli Pola, czyli Tymek, czyli Zosia, będą zamykały oczy, a pozostali będą im robili psikusy. Pozostałe osoby z drużyny zabierają jedną liczbę, czyli zobaczcie, ja to zrobię w taki sposób. Benek, zapraszam Cię. Odwracaj się w stronę klasy, zamykaj oczy. A ja tutaj zmażę pewne liczby. Benek, odwracaj się i powiedz mi, jakie liczby ja tutaj zmazałem.
Zmazał pan 21.
Dopisuj. Tutaj.
Zmazał pan 12.
Świetnie. I?
Zmazał pan piątkę.
Świetnie.
Proszę pana, teraz my będziemy.
Tak. Teraz wy będziecie tak robić w grupach, czyli każda osoba, najpierw Pola, zamyka oczy, odwraca się, a my ściągamy z naszej tablicy każdy po jednej liczbie. Teraz będziemy zamiast zabierać klocki, przepraszam, karty, będziemy je zamieniać miejscami. Czyli na przykład każdy zamieni jedną kartę. Na przykład 21 zamienię miejscami z 34. I trzeba będzie odnaleźć wszystkie zamienione liczby i wstawić je na odpowiednie miejsca. Już będzie trochę trudniej, ok?
Fajnie będzie.